Jak pani dzionek mija?
Proszę?
Jak pani dzień mija?
Anna! A ja jestem Anna Kalińska, a dzisiaj będziemy prowadzić wywiady z uczniami Elo jeden.
Elo, imię.
Elo, Piotr.
Do czego używasz A I?
E, do nauki i zadań domowych w szkole.
Dobra, dzięki.
Dzień dobry, jak ma pan na imię?
Dzień dobry, mam na imię Michał.
Jakie zna pan zagrożenia A I?
Zagrożenia to przede wszystkim deepfake, czyli e, tworzenie obrazów, które e, są, wyglądają w sposób rzeczywisty, ale się nie wydarzyły.
Hejka, jak masz na imię?
Cześć, nazywam się Ilia.
A powiedz mi proszę, do czego najczęściej używasz A I?
Ogólnie to bardzo rzadko korzystam z A I, ale jak używam, to używam tylko czatu G P T, naszego kochanego, e, tylko żeby on mi streścił jakieś zagadnienie, na przykład czym jest benzen. Więc
Hejka, jak masz na imię?
Julia.
Okej, więc pytanie do ciebie. Jak często używasz A I?
E, Myślę, że kilka razy w tygodniu. Staram się robić to jak najrzadziej, ale no wychodzi jak wychodzi.
Elo, imię.
Ola.
Do czego używasz A I?
E, do robienia zadań domowych, między innymi z historii i też e, w sumie innych przedmiotów.